Sportowego ducha w uczestnikach będzie zaszczepiał wicemistrz olimpijski i medalista szosowy Czesław Lang.
Tego typu akcja, która tutaj się pokazała, na pewno wpisuje się w naszą ideę, w nasze postrzeganie świata i chęć pomocy ludziom, bo ja uważam, że sport, tak samo jak i tego typu akcje, są bardzo ważne dla ludzi.
W życiu nie chodzi o to, co nam się przytrafia, tylko o to, co postanowimy z tym zrobić. My, onkotwardziele, my, onkowymiatacze, mamy za sobą tysiące godzin spędzonych na szpitalnych oddziałach, w niepewności, strachu i lęku, o jutro, o każdy nadchodzący dzień.
Tak naprawdę to nie zachęcimy nikogo do profilaktyki, jeśli będziemy pokazywać statystyki odejść. Zachęcimy do profilaktyki wszystkich wówczas, kiedy pokażemy szczęśliwe twarze, radosne ludzi, którzy to doświadczenie mają już ze sobą.
I chcą przekonywać innych, że rak to diagnoza, a nie wyrok, bo szybkie wykrycie choroby daje szansę na powrót do zdrowia.
Jest duży wysiłek ze strony i pracowników, i pacjentów. Nie wolno się poddawać. To jest taka misja, która tak naprawdę nam przyświeca.
Mamy też 2500 km w kostkach, przejechanych na rowerach 5 województw w słońcu, spiekocie i błocie. A wszystko po to, abyś uwierzył, że rak to diagnoza, nie wyrok.
Organizatorzy podkreślają, że równie ważnym elementem terapii, podobnie jak chirurgia, chemio i radioterapia, jest integracja z innymi, nawiązywanie relacji i powrót do aktywności.
Że możemy usiąść w kącie i płakać, ale również możemy zenergetyzować się i zobaczyć to światełko w tunelu i powiedzieć sobie, że owszem, ta choroba mnie dotknęła, ale ja chcę żyć i będę walczył.
Celem Fundacji Pokonaj Raka jest pokazywanie życia po doświadczeniu onkologicznym. Chorobę czy inne dramatyczne doświadczenia musimy poukładać sobie w głowie. To my, byli pacjenci onkologiczni, znając z autopsji dni, miesiące pełne strachu, niepewności, beznadziei, jednym głosem powtarzamy. Rak wcześnie wykryty staje się chorobą przewlekłą.
Choć to nie dla wszystkich oczywiste, szczególnie gdy walka z chorobą trwa. Ci, którzy ją wygrali swoją radością życia i optymizmem, teraz chcą zarażać innych. Pani Katarzyna, prezes Fundacji Pokonaj Raka, też wie to z własnego przykładu. Dlatego przekonuje, że ktoś, kto stał na krawędzi życia, z każdym dniem coraz bardziej go ceni i cieszy się z drobnych rzeczy. Uczestnicy rajdu spotkali się z pacjentami Kliniki Onkologii Szpitala Wojewódzkiego nr 1 w Rzeszowie, opowiadając im swoje historie i pokazując, jakie teraz jest ich życie. Oraz to, że każdy ma taką szansę.
Wszystko zależy od ciebie, od twojego wyboru. To w naszej głowie zapadają najważniejsze decyzje. Każdy z nas dokonuje wyboru. Wiedza i profilaktyka daje szansę na dłuższe życie. Badajmy się, bądźmy odpowiedzialni za rzeczy, które zależą od nas samych. Istotą i podstawą wolności jest umiejętność dokonywania wyborów. Cierpienie jest nieuchronne i uniwersalne, ale zawsze możemy wybrać, jak na nie reagować.
Źródłem uzdrowienia, spełnienia i wolności jest nasza zdolność wyboru, reakcji na wszystko, co przynosi nam życie oraz poszukiwanie sensu i celu w każdym doświadczeniu, zwłaszcza cierpieniu.
Byłych pacjentów wspierają w tym lekarze i przedstawiciele Biura Rzecznika Praw Pacjenta.
To nie tylko inicjatywa dla osób, które tutaj jadą, żeby one uwierzyły w to, że mogą, a jak widać mogą i to bardzo dobrze mogą, ale również we wszystkich miasteczkach po drodze, gdzie będziemy się zatrzymywać, będziemy promować zdrowy styl życia i przede wszystkim profilaktykę chorób nowotworowych.
Staramy się wdrażać taki duch w pacjencie, aby sam też zadbał o siebie, profilaktyka, badania. To wszystko jest istotne, aby wcześniej z wyprzedzeniem wykryć wszelkie problemy, zgłosić się do lekarza z wyprzedzeniem, aby móc podjąć tą terapię.
Trudne doświadczenia w życiu zdarzają się zawsze po coś. Choćby po to, aby stać się jeszcze lepszym człowiekiem i cenić życie każdego dnia.
Tu przedstawiciele od ekipy Friza. Tutaj jest pani, proszę bardzo. Będzie tutaj pilnowała wszystkiego, żeby było dobrze. Jest... Koledzy też idą, tak? Będą pomagać?
Tak, oczywiście. Tam mamy dwóch rowerzystów, którzy będą cały czas z Państwem na trasie i dwóch motocyklistów, którzy będą tam, gdzie mogą wjechać, będą z Państwem jechać.
Kurczę, policja, eskorta, drogi blokują, ludzie klaszczą, machają. Piękne chwile, naprawdę.
Wolność to praktyka trwająca całe życie. Wolność wymaga nadziei, którą definiujemy na dwa sposoby. Jako świadomość, że cierpienie, nawet najstraszniejsze, jest tylko chwilowe, oraz ciekawość, by się dowiedzieć, co się zdarzy później. Nadzieja pozwala nam żyć w teraźniejszości zamiast w przeszłości. Tę wiarę i nadzieję w nas rozbudzają projekty realizowane wraz z podopiecznymi Fundacji Pokonaj Raka.
To szybko nie dojadę, zanim tam podam PESEL.
Tu Marian właśnie będzie uzupełniał i dostanie za to słuchawki.
Spróbuj jak najszybciej dojechać z domu do szpitala, gdy już tam dotrzesz. A po pewnym czasie wyzdrowiejesz, wróć do domu na piechotę. Także jak najszybciej powodzenia. Jest telewizja, flagi, transparenty, brawa.
Szanowni Państwo, na płytę ringu właśnie wjeżdżają onkotwardziele.
Dojechaliśmy do Kielc, ponad 400 kilometrów przejechaliśmy w deszczu, piachu, wietrze, mrozie. Coś niesamowitego, górki, nie górki. Udało się, jesteśmy. To są wielkie podziękowania dla całej Fundacji Pokonaj Raka.
Proszę bardzo, medalik jest. Ugryź czy prawdziwe złoto? Prawdziwe. Uwaga, musimy to uwiecznić. Ja jechałem. Jeszcze? Może niech tak zostanie, o.
Słuchajcie, tutaj tradycyjnie chcemy przekazać obrazy z nami, z osobami, które wygrały walkę z rakiem, z nowotworem. Przekazujemy Świętokrzyskiemu Centrum Onkologii. Obrazy będą wisieć, żeby tak inspirować obecnych pacjentów, którzy zmagają się, którzy walczą. Tu są nasze opisy. Wzruszający moment. Uwaga! 3, 4...
Życie jest najcenniejszym pierwiastkiem na Ziemi.